Polska, Europa, świat. Wszyscy my żyjemy na kuli ziemskiej w świecie pozbawionym potworów, magii, elfów, krasnoludów czy orków. Nie możemy nawet latać czy przenikać przez ściany, o superwysokich skokach już nie wspomnę. Każdemu z nas wydaje się, że żyjemy w nudnym świecie kontrolowanym przez organy państw, które wyzyskują z nas podatki, cła, mandaty i tym podobne. W ziemskim świecie, by zarobić parę groszy, trzeba podjąć fizyczną lub umysłową pracę. Nie zawsze legalną, ale jednak pracę. Nie zabijamy potworów czy zabójców, za których głowę dostaniemy górę złota. Codziennie tylko praca, szkoła, komputer i spanie. Wyobraźcie sobie jednak, że pewni bohaterowie, przybysze z innego świata, tak fantastycznego, jakiego my pragniemy, zagnieździli się na dobre w naszym świecie i nie planują powrotu. Dlaczego? Te przedziwne zjawisko wyjaśniło nam perfekcyjnie anime Hataraku Maou-sama, o którym wam dzisiaj opowiem. Cofnijmy się jednak kilka chwil do tyłu. Rozpoczynając przygodę z produkcją, naszym oczom ukazuje się obraz mrocznej wojny toczonej pomiędzy demonami a ludźmi. Poznajemy wtedy władcę piekielnych armii, Satana, oraz najsilniejszego ludzkiego rycerza, Waleczną. Po długoletnich walkach zbrojeniowych Satan wreszcie straci siły. Wszystko wskazuje na to, że to ludzkość odnotuje historyczne zwycięstwo nad sługami ciemności. Tak dokładnie dzieje się w twierdzy rogatego przywódcy, kiedy to Waleczna pokonuje Satana. Nasz chytry protagonista wraz ze swoim sługą Asielem resztkami sił tworzy portal i przenosi się do innego świata, by zregenerować ciało i po kilku latach wrócić i odbić swoją twierdzę. Waleczna nie daje jednak zrealizować tych tchórzliwych planów Satanowi i także wyrusza tuż za ogonem Władcy Ciemności. W taki oto sposób nasza trójka bohaterów trafia do ziemskiego świata pozbawionego magii, wyprzedzającego technologicznie ich świat o tysiąc lat. Teraz przenieśmy się kilka miesięcy po wydarzeniach, które omówiłem przed sekundą. Satan przybiera imię Mao i rozpoczyna pracę w Makrolandzie, a Waleczna zwie się Emiya i także, aby przeżyć, opłacić mieszkanie, rozpoczyna pracę jako ubezpieczyciel. Czy tych dwoje odwiecznych wrogów spotkają się ponownie? Jakie będą ich relacje? Jak będą walczyć ze sobą, nie posługując się magią?
Hataraku Maou-sama to świetna komedia, taka z krwi i kości. Nie ma tutaj przesadnie komicznych sytuacji, wszystkie śmieszne momenty dzieją się w czasie realnym. No właśnie realność. Produkcja ta idealnie przedstawia, z jakimi problemami społecznymi borykają się nasi główni bohaterowie. Zdobywanie pieniędzy, czynsz za mieszkanie, podatki, oszuści marketingowi, wyprzedaże w sklepie. Na wszystko to reagują oni tak samo jak my, czyli zjawiska takie po prostu przeżywają. I aż trudno wyobrazić sobie, jak władca demonów pracuje i smaży kotlety w pobliskim fast foodzie i czerpie z tego przyjemność. Ba! Cieszy się jak dziecko z jakiegokolwiek awansu. A jednak to prawda, bohaterowie fantastycznego świata wchłonięci zostali przez realia naszego świata i co najciekawsze, przyzwyczajają się do niego. Takie realia i przedstawienie historii to dla mnie strzał w dziesiątkę. Sam pracuję, więc wiem, jak ciężko zwykłemu obywatelowi odnaleźć się w świetle dzisiejszego prawa. Od czasu do czasu pojawią się nieprzyjemni przeciwnicy, a seria na chwilę z luźnej komedii przeistoczy się w anime akcji. Jednak po chwili powraca na swój właściwy tor i serwuje nam kolejne śmieszne gagi. A propos walki, animacje oraz kreska stoją w tym tytule na bardzo wysokim poziomie. Paleta kolorów jest bogata, a przedstawione postacie i otoczenie kompletne. Mam tylko jedno zastrzeżenie. Oglądając trailer omawianej produkcji, naszym oczom ukazują się zupełnie inne sceny niż te, które widzimy w finalnej wersji. Czyżby anime było produkowane od samego początku? Sugerować to może chociażby zbyt późna emisja kompletnego openingu i endingu. No cóż, cieszmy się, że mimo to produkcja pod względem wizualnym nie straciła nic i wygląda po prostu świetnie. Muzyka była, słuchało jej się przyjemnie, ponieważ dominowały utwory idealnie ocierające się o przedstawioną obecnie sytuację. Bohaterowie to kolejny mocny plus produkcji. Maou Sadao to spokojny, opanowany, niby tępy, a jednak ukrywający swą wielką inteligencję pacjent. Shirou Ashiya to idealny podwładny troszczący się o dobro swojego pana osobnik, który tworzy świetną otoczkę komediową. Yusa Emi to tsundere pełną gębą, a Sasaki Chiho to definicja idealnych piersi dla niewyżytego faceta. Pojawią się jeszcze inni równie ciekawi bohaterowie, którzy o dziwo nie denerwowali mnie w ogóle. No może poza jednym starym, spróchniałym dziadom, o którym jednak nie wspomnę z powodu spoiler alert. I oto całe Hataraku Maou-sama. Jak na razie najlepsza produkcja z gatunku komedia obecnego roku. Produkt kompletny, być może pozbawiony jakichś głębszych przemyśleń, ale to nieważne. Serial rozluźnia i przede wszystkim bawi. I o to właśnie nam chodziło. Jak najbardziej polecam. Ocena osiem z plusem na dziesięć.
君だけにできること見つけられる。光の先へ限界なんてないの。